W dzisiejszy pochmurny dzień chciałabym bardzo serdecznie zaprosić Państwa do naszego nowego wnętrza, do naszej cukierenki pod wieżą, w której można napić się aromatycznej herbatki, wspaniałej pachnącej włoskiej kawy, spróbować naszych słodkich wyrobów. Myślę, że tutaj znajdziecie Państwo chwilę na spokój, na delektowanie się słodkościami. Będzie nam bardzo miło gościć w naszym skromnym wnętrzu. Oprócz wspaniałej, pachnącej, aromatycznej kawy i herbaty, oczywiście przy-, oferujemy także nasze doskonałe wyroby. Pyszne napoleonki, eklerki, bardzo dobre pączki, yy, wspaniałe ciasta. Zapraszamy też do zakupów naszych chlebów robionych na natural-, naturalną metodą, którą kultywujemy i według receptury której produkujemy od dwudziestu lat. Myślę, że nasze wyroby i nasza praca spotka się z uznaniem Państwa. Dzięki życzliwości Straży i zarządu Straży mogliśmy wyremontować to pomieszczenie, które kiedyś pełniło funkcję sklepu, a czterdzieści lat temu była w tym miejscu cukiernia. Historia zatoczyła koło i wróciliśmy na miejsce, w którym kiedyś produkowane były wspaniałe ptysie. Stworzyliśmy wnętrze, które, mam nadzieję, spodoba się Państwu. Wnętrze, w którym sami z przyjemnością chcielibyśmy spędzać czas i stąd cząstka tego klimatu, który nam się podoba, została przeniesiona tutaj. Myślę, że Państwu także spodobają się, spodoba się nasze wnętrze. Pomysł stworzenia tego miejsca powstał tu na tym placu w czasie jasełek e, e, organizowanych przez Miejski Dom Kultury. E, w czasie pokazu grupy artystycznej przy ognisku zorganizowanym przez strażaków e, zmarzliśmy dosyć mocno i w którymś momencie poczuliśmy potrzebę, że fajnie byłoby gdzieś pójść teraz na ciepłą herbatkę e, czy kawę. I tak nasz wzrok padł na pomieszczenie do wynajęcia. Pomyśleliśmy w tym momencie, właśnie, może to jest to. I tak powstał, powstało to miejsce. Dodatkowo e, dzięki powstaniu tego miejsca no, powstały dwa nowe miejsca pracy, więc myślę, że e, nie tylko my mamy z tego korzyść, ale i mieszkańcy Sulejowa także. E, tutaj będą zatrudnione osoby z Sulejowa i, i myślę, że oddadzą swoje serce i energię po to, by w miłych gościnnych progach przyjąć Państwa tutaj.